And if my body makes it out unscathed and safe from broken vows, a promise broken leaves me holding on. I just can't get a hold of why we always hurt the ones we love. Can burning hearts still keep us strong?
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, ze mną jest czarno-biało, chodź tu.
Siema.
Yy, tak, właśnie spełniliśmy sen wszystkich moich hejterów, byliśmy w K F C. <laughs> Nie, ogólnie się z żoną nie wyrobiliśmy z obiadem. Oczywiście obiad był gotowy w momencie, kiedy ja musiałam wychodzić z domu. Yy, I oczywiście Kina totalnie posrana, ale zaraz idzie się spotkać z widzami pod tym, pod złotymi tarasami. Także Warszawa w tle, panorama i się widzimy za moment. W taki oto sposób zebrałam swoje baranki i... i, i... bardzo duże jolo. Widać, że jeden baranek chciał się szybko wykruszyć. E, komuś tam zaraz lutnę. E,
Czemu mam wrażenie, że przypadkiem oberwę ja?
oj tam.
Nie no co ty. To powinniśmy siebie zaszczyt
E, ogólnie szczerze nie spodziewałam się.
Nigdy nie zapomnę tego siniaka. Oby
Kina
Ty, to, to ci strzelę takiego, że ci zostanie na zawsze, nie?
trwał jak najdłużej.
Kina chcesz kijek może, żeby było widać?
Kijek do kamery. Nie muszę wziąć kija.
Mam.
To kto ma długie ręce?
Jest.
O, pokaż tam do góry.
Ręce.
Ty, zanim my to zamontujemy. Dobra, panda, zamontujemy se w tym. Idziemy do parku. Dziękuję.
Mamy operatora.
Nie dość, że, nie dość, że samobójca, który wskakuje pod samochody, to jeszcze... A co ja mam sobie tu kurwa zamontować? E, tak, my, tak, jesteśmy. Trochę nas tu jest. E, trochę taka właśnie pielgrzymka. Trochę się nie spodziewałam.
Patologiczna.
E, także... <laughs> Kurwa nie.
Udawaj skromną.
A, przepraszam. Ja byłem ta najbardziej przerażona, udawaj skromną. A jest Kuba.
Zawsze warto sprawdzać pozory.
To po raz pierwszy wydarzenie na Facebooku się sprawdziło.
Właśnie trzeba będzie ten, dać im znać. Straż miejska, kurwa mać. E...
Oj tam, oj tam.
Chować alkohol.
Ty czekaj!
Nic podejrzanego.
Nie wzięło swojej flachy, nie! E, także, także nie poczekałeś na mnie.
Ja swoją skończyłem. Ile? dziesięć minut?
Ja rozumiem, że samobójca, ale żeby, żeby z flachą na mnie nie zaczekał.
Alkoholik samobójca.
Czekaj, bo są schody za tobą, daj, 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 daj.
Wiem. Damy radę.
Nie, ta kamera jest dla mnie, wiesz, ma wartość sentymentalną.
Sentymenty.
Uważaj. Dobra, słuchajcie, resztę materiału w parku jak się ogarniemy. Bo ja zaraz tu idę.
<clears throat> Przyleśli. <laughs> Nie no, są wszyscy kochani. Zaraz się tak ładnie wszystkich proszę o pomachanie. Moment, moment, no lecę w kółko. <laughs> Stojące nasze gwiazdunie.
Wanda musi smarkać.
Kuba buziaczek dla Magdy.
Buziaczki.
Wanda buziaczki dla... Nie. <laughs> Możesz jej pomachać.
Komu pomachałam?
Młotce, nie? Ja ci, ja ci kurwa dam.
Cześć, Matka!
Nie, Wandzia, możesz, no. Dajesz. Macha reszta kółeczka, macha, macha. Jest, ja to... Ej, ale to mi się zaczyna podobać. Zebrałem sobie grupę ludzi, <laughs> robią co, co ten...
Musisz częściej szukania robić.
<clears throat> Fajnie rusza główką. <laughs> Właśnie, właśnie przez niego mam, jestem mi z mokrego podkoszulka. Młody jest dobry.
Najlepszy.
Security. No, także... <clears throat> Tak. Za to wszyscy mi bili brawo, krzyczeli, żebym zdejmowała. No, całkiem spoko. <laughs> Nie byłam na to przygotowana. Nie, żadnej tremy przed vlogiem, żadnej tremy przed ludźmi, ja stąd spierdalam.
Nie ma kota na ktoś się musi położyć.
E, No. Damy, damy radę, słuchajcie, coś się później nagra, natomiast tak się może zainteresuje grupą ludzi, która tu przyszła, bo w sumie można by coś tam im powiedzieć. Chyba. Także cięcia.
Zaliczyłam.
Ogólnie na dzisiejszym spotkaniu mamy Moher Girl od Michałka, Kamilka
Ano.
i Kamilek specjalnie dla mnie przyniósł różowy.
Podkoszulkę. Pytanie pierwsze.
No i miały być, miały być, e, przepraszam bardzo, miała być polityka obiektywnie, Donald Tusk, minusy i, znaczy wady i minusy, ale był Kwiatkowski na drugiej stronie, widać, tuż się skończył.
Nie dobre podale.
Natomiast rozwiązujemy właśnie psychotez na prawdziwą Moher Girl, czyli na mnie. Co ty się już, co ty się już podniecasz? Moment, moment, ruszę tyłkiem już.
No dawaj, dawaj, nie!
<laughs>
Ty mnie tak podniecał.
Oho!
Uuu.
To się wytnie. Jak ja to kurwa wytnę, zanim to młotka zobaczy?
Tam, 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 tam.
Ogólnie pytanie było pierwsze, jak często się udaje do kościoła? Stwierdziliśmy, że a właśnie, trzeba skreślić kościoła, dopisać monopolowego. Twoje imię proszę. Artur, dobry ten. Monopola. Jak często udaje się do monopola? Na każdą mszę i czuwanie. Jak długo się modlę?
Jak długo pijesz?
Ciągle.
Nie, może być jak długo się modlę, żeby alkohol na jak najdłużej wystarczył. Cały czas, z przerwami na siku i leki, raz dziennie.
<laughs>
Myślę, że zdecydowanie płonąć. E, jak długo się modlę? E, myślę, myślę, że z przerwami na siku i leki, nie?
Pozdrawiamy. A to nie wolno tak.
Wanda, no jak sikam, to no, tak trochę głupio.
Ale na leki?
No.
Na siku to zrozumiem jeszcze, ale na leki?
No na leki, no, no głupia na leki powinnaś zrozumieć, a nie na siku.
No to wtedy po... Nie, wtedy powinnaś... Aby dobrze padła, aby zadziałała.
Kacosko.
Ale to...
Intencji pełno.
Wanda, ja nie muszę się modlić, ja trafiam. W jaki sposób pilnujesz porządku na osiedlu? A tu pozdrawiam babcię z pierwszego, z jednego z bloków koło Młotki, która dzień w dzień stoi ze swoim kotem chyba na pierwszym czy drugim piętrze w oknie i tak kurwa patrzy, jak pies idzie, nie? Tak się dzisiaj modliłam, jak mi tu worków na kupę zabrakło, żeby czasem tam kurwa nie zrobił, bo mówię, będę musiała w łapę chyba zgarnąć.
Wanda jest
Absurd, aport.
A jest.
W jaki sposób pilnuję porządku na osiedlu? Sąsiadkami z klatki na ławce. Samotnie w oknie z przygotowanym telefonem na kolegium i milicję. Pilnuję segregacji śmieci przez innych mieszkańców bloku.
B.
B, wybierz B.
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 B. Trójkę wybierz panie.
B.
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 No, zdecydowanie samotnie w oknie, w oknie z przygotowanym telefonem na kolegium i milicję.
W nawiasie kotem.
Tak musi być.
No.
Tak właśnie.
Kot dzwoni na milicję.
Futrzak atak.
Burek dzwoni.
Ewelina Lisowska-Nowosłona. Poznajesz Ewelinę? <laughs> Włosy zaczesane do góry. Bardzo odmieniły piosenkarkę. Woo!
A jazda!
Szaleństwo!
Torba na...
Pozdro dla młodego. Młody jest zajebiaszczy. No cóż, ale Ewelina, wybacz test. O której godzinie wybierasz się na zakupy? Między szóstą a siódmą, kiedy się przewracam z jednego boku na drugi. Wracam między czternastą a piętnastą. Nie, nie.
Wiesz, wszyscy sobie jadą, jadą, wracają z pracy.
Zawsze wtedy, kiedy wszyscy jadą do szkoły.
No.
Siódma, ósma. A gdzie one tak kurwa jadą o piątej rano?
No nie, nie, nie. No, przecież ona specjalnie wstaje, żeby ci kurwa przeszkadzać w autobusie, a ty nie doceniasz.
A potem jeździ specjalnie od czternastej do szesnastej, żeby się wrócić nie mógł.
To jest styl życia.
A to kurwa
Im za to płacą. One mają dodatki do emerytury.
Pozdrów ją, a nie brzydko mówisz.
Pozdrawiam kurwę.
O.
To się wytnie.
Bardzo ogólnikowo.
A żeby jedną.
Dobra. Odpowiedź B. Robię zakupy koło godziny jedenastej w osiedlowym sklepiku.
O ile jest monopolowy.
Żabka jest monopolowa.
I muszę szybko jeszcze się dopić.
Po zakupy wysyłam wnuczka sąsiadów z klatki obok.
Niemożliwe. Nie, tak nie można.
Sąsiadów, wnuczek, wnuczek.
Na przyszłość się znowu
Ale tak powinno być D. Nigdy nie robię zakupów w niedzielę.
Kina. Karol, skończ tu jeszcze O.
O,
O.
Każde dni oprócz niedzieli.
powinno być.
Na drugi raz drugim zwarciu.
Nie, ja myślę, że robię około godziny jedenastej w nocy w osiedlowym sklepiku.
W niedzielę dogonię.
W niedzielę po, po nocnym czuwaniu.
No.
Melanż się udał.
Raczej w sobotę przed obiadkiem u cioci, żeby coś tam zjeść.
Picie było, śpiewanie było. No, melanż.
Jak rozpoznajesz świadka Jehowego?
O, pytanie.
Puka.
Po pukaniu Wanda! Wanda! Gdzie ty mieszkasz?
Goście.
I z kim ty śpisz? Wanda tak w trakcie... Hmm, jesteś Jehowy?
Oj, słabo było, chyba nie jesteś Jehowym.
Test łóżkowy według Wandy.
A miałam pracować.
Dobra, mamy odpowiedź A. Prawdziwa Moher Girl ma swój katoradar i rozpoznaje swoich. Chyba kurwa obcych.
A on zapisał.
No, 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 no.
Nie, po prostu chłopaki się nie przygotowali. Podczas rozmowy dyskretnie pytam o religię. Odpowiedź C, jestem tolerancyjna wobec innych religii, kurwa no.
No, to są największe gwiazdy Polski.
No, no który moher? No który?
No ale to jest prawdziwy test, czy się złapiesz, czy nie.
No jakoś trzeba mohera wykluczyć.
No test się nie złapiesz
Tak, pytam cię o religię.
Ale jakie to
chyba, nie?
Podchodzę krzyżem, patrzę ci dłonie.
było, bo ja nie słyszałam.
Jestem tolerancyjna wobec innych religii.
Jesteś?
Jesteś dziwna.
Na pewno.
Jest.
Co z ciebie za moher też?
Kurwa, Wanda, tyle mnie znasz naprawdę i się pytasz, czy jestem?
Możesz.
Oczywiście, że jesteś, nie śmiem wątpić.
Oczywiście, że jestem.
Ina, to zależy od pytania.
Czekaj. Podczas rozmowy... Nie, nie będę kurwa gadać z ludźmi, nie? Mam katoradar.
Nie jestem rasistą, Ina, podchodzisz, podchodzisz z krzyżem i zależy, czy masz dużo siły, czy nie.
Katoradar.
Jeśli zostanie ci odcisk krzyża, znaczy, że...
Nie, do mnie Jehowi nie przychodzą.
O.
Dobra,
A szkoda.
Do mnie raz przyszli.
żałuj. Dobra.
Nie, do mnie raz przyszli, ale przyszła akurat koleżanka, z którą chodziłam do gimnazjum.
I ona była Jehową.
Stwierdziła, no nie, bo ona była Jehowa. I tak na mnie patrzy, patrzy, dobra, to ja cię wykreślę, już nie będziemy przychodzić.
Ina, do mnie przyszli, stwierdziłem, że idę na zlot fanów kaszanki.
Też miałam koleżankę z gimnazjum Jehową i przychodziła szmata.
Mogę się tam... Trzeba dobrze z ludźmi żyć. Koleżanka Wandzia, tak, kurwa Wandzia, myślę, dwa razy w tygodniu, kurwa,
Do mnie kiedyś
Ja już myślałam, że znajomi przyszli odwiedzić, a to nie, porozmawiamy z
dopiszmy je. Wanda znajomi,
ja
No
kto,
przepraszam mojego
właśnie.
kto?
sąsiada, bo pana już byliśmy, przepraszam.
Mama.
Wanda, ty się cieszy, chociaż Jehowi do ciebie przychodzą.
Mama.
Chociaż oni.
No to chodzi, że już nawet nie.
Jak często udajesz się do ośrodka zdrowia?
A.
Pytanie podchwytliwe, bo jak się modlę, to teoretycznie Bóg uleczy, ale...
Proszę, bo jak się w takim długim płaszczu, to to wcale nie musi
Maryjka na leki ci działa.
No, <laughs> piję z Maryjki pięć razy w
Jehowa. Chce pan
Plaster z Maryjką.
tygodniu.
I potem ciąża.
Leczy rany. Pojawiają się stygmaty.
Smutki i zaniedbania też.
Profilaktycznie dwa, trzy razy w tygodniu. Kilka razy w miesiącu, gdy źle się czuję, no kurwa. Kto chodzi do lekarza, gdy źle się czuje, no? Który moher?
Zdrowaśka i jazda.
Czekaj, a przecież oni tam siedzą non stop.
No.
Właśnie.
Dlatego będzie profilaktycznie dwa, trzy razy w tygodniu.
A podobno...
Codziennie bez rejestracji.
Przecież ja mam kombatancką legitymację mam i, i tego, i rentę mam.
Ina, ale... Ina, ale oni, ale oni nie mogą przyjść, skoro oni tam są cały czas.
Mogą!
Nie, oni wychodzą, bo kiedyś byłam pod koniec, nie było.
Bo on, oni wychodzą.
A nasi pójdą na kościoła,
Przed
No, no
to do kościoła.
zamknięciem byłam.
Może ich wynieśli nogami do przodu, to
przecież co ona tak będzie siedzieć, jak ona
Ewentualnie do kaplicy.
już tam na miejscu.
tam musi iść o czwartej nad ranem, Wanda, żeby się zarejestrować znowu.
W lodówce leżą.
No i żeby na szóstą na krzyż
Ale
A za to za
zdążyć.
staje od
kombatant?
Ta legitymacja.
Nie. Najpierw szósta msza.
Monopolowy o piątej, zakupki o szóstej, a potem lekarz.
No ale jak spać nie może, to co?
Nie, bo o szóstej to ona wsiada w busa, jeździ przez godzinę z wszystkimi do szkoły i później leci do tego.
No, ale a rejestracja kiedy? No to dzwoni wtedy. Pomiędzy dzwonieniem na policję. Nie Rozgryźliśmy, rozgryźliśmy.
O, Piotrek już tam browara opierdzielił, już idzie.
Dwa.
O, ładnie, Piotr, ładnie.
Za co ta kombatancka legitymacja?
Uwaga, uwaga, bo to jest, to jest...
Ty zabroniłaś?
<laughs> No. Pierwsza kurwa była.
Kina jest honorowym dawcą zajebistości.
No.
Tak. Z której strony?
To mi się podoba. A nie przygotowałeś mi takiego medalu, coś tam? No?
Nie, ale mogę na szybko narysować. Chcesz chusteczkę?
Idealnym kandydatem na prezydenta jest. I to jest kurwa podchwytliwe, bo jest...
O.
Mamy Kaczyńskiego.
Ale którego? Tego żyjącego?
Obojętnie.
No, nie, nie ma dopiska, że zimny Lech, więc jest Jaruś.
Przymulony.
Jakby był zimny Lech, to bym od razu kurwa zaznacza, nawet bym nie czytała.
No ale...
Janusz Palikot, to odpada z samym nazwisko, nie? I Donald Tusk. Ale tu mam podchwytliwe, bo no z drugiej strony o Tusku już coś mieliśmy, więc to jest taki przekaz podprogowy.
Ale nie, nie. Ale zauważ, to są wady i minusy, to żeby cię od...
Właśnie.
Ale wiesz, ale widać jego ryj.
Ale czarno-białe to coś
A kto będzie oglądał?
Ja myślę, że ja myślę, że dopisz D i Biedroń.
sugeruje.
<laughs> Z pozdrowieniami dla marchewka.
A co z Grodzką? No. Chłop z jajami, no. Co wy macie?
To jest dwa w jednym. Chłop z jajami, kurwa, brawo. Chyba kobieta z jajami.
Ale kobieta idealna na ministra sportu.
Ale ona by nie potrzebowała pierwszego dama.
Ale już nie ma tych dwóch kulek.
Ale jednak
Bo jest prezydent i
Pierwszego dama.
mentalność chłopa.
pierwsza dama, tylko idzie.
Ale
No wiem.
No.
wiesz, nikt nie sprawdził, czy nie ma, bo nikt tam nie zagląda.
Oszczędności tniemy?
Pod ważnykiem, pod ważnykiem
Ale kobieta, która wie, która wie, co to jest spalony.
Tak, tak.
Ale dobra, ja myślę, że skreślę Jarka, dopiszę zimnego Lecha i zagłosujemy, nie?
Cholera. Tak.
Tak.
Ale czemu nie Andrzej Duda, to się uda?
Napisz, że ten drugi Kaczyński tam przekreślisz.
Dobra.
Ten wyższy czy niższy?
Zaraz się okaże, że Kamilek znowu nie dokleił i nie ma wyniku.
Nie ma wyniku.
Dobra, jeśli uzyskałeś... Kurwa, teraz muszę liczyć odpowiedzi.
A, to matematyka.
Mam kalkulator, chcesz?
Dobra, skupiamy się wszyscy. Odpowiedzi A mamy. Raz, dwa, trzy, cztery mamy. Cztery A. Mamy teraz B. Raz, dwa, trzy.
O.
I C nie mamy ani razu. Których było więcej?
A.
A.
Cztery.
Uważają, uważają.
Analfabeci wiedzą.
Dobrze.
Co? Jesteś moherem?
Gratulacje, jesteś prawdziwą moher girl! Wszyscy, wszystkie twoje koleżanki z osiedla mogą ci zazdrościć.
Brawo!
Budzisz podziw na ulicy i w kościele. Trzymaj tak dalej, a zostajesz wzniesiona na ołtarze. No już tu proszę zerknąć.
I do tego powinno być teraz kupon na darmowy beret.
Albo różaniec.
A to nie ma? Nie ma na koniec tego? Na koniec numeru?
Powinien być taki hełm w gratisie.
pięćdziesiąt
Moment, moment.
KinaCzewa.
Biuletyn osiedlowy.
O.
pięćdziesiąt procent zniżki na nową gromnicę.
Dobra, słuchajcie, porozdawałam autografy. Młody, specjalne pozdro.
Zaręczyny były.
Młody jest najlepszy, wujek młodego też.
Super!
Reszta.
A reszta randomu.
Randomy.
Bali, tego pana możecie nienawidzić, jest moderatorem. Tego pana możecie nienawidzić, jest moderatorem, tamten pan zresztą tak. Też.
Konnichiwa.
Tej pani, ta pani ma vlogi z Simsami. Nie, także... Panda, machaj!
Jaka jest kolesiem?
Jego też możecie nienawidzić. Wandy też możecie... Nie, Wandę kochamy. Wszyscy, ko wszyscy kochają Wandę. Ale tam już jest Kamilek.
Kina, jesteś tego pewny, że wszyscy mamy Wandę kochać?
Jego nie kochamy.
A co, co, jej, co jej będę ten? Co jej będę zabraniać? Rudy da... <laughs> Rudy! Widzę cię! Także no...
No, zmieniliśmy lokację.
No... Także my ogólnie na, na afterek, przynajmniej niektórzy młody. <laughs> Młody tam pierwszy na browara leci. <laughs> Nie tym razem.
Mm, szkoda.
<laughs> Nie, nie. Także ja muszę wszystkim osobom, które tutaj są i które były... Co tam kurwa od... <laughs> Już coś kurwa ten... No, no. Także ja muszę wszystkim podziękować za to, że przyszli, bo... Wiem, że było nudno, wiem, że było chujowo.
Było!
Trochę tych pościgów, wybuchów nie było.
Przestań.
Zajebiście! No. Cicho.
Ty, ja, ty... ty... Zamknij ucha.
No pewnie, zanoś. To jest parcie na szkło.
Kurwa. Jak tego pana zobaczycie, przepraszam, jak tego pana zobaczycie na ulicy, to spierdalajcie. A panda już tam się szykuje, żeby go eksterminować. E, o, tak a propos, to już niedługo będzie pandy.
Mhm, na pewno się dam. A jak się nie dasz, to nie dam się.
No wiesz, ja mam młotka, ale...
Dobra, dobra.
Nie, ja jestem grzeczna, jestem grzeczna. Nikt, nikt...
Mm.
Jak się nie ma, to się je.
Młode!
Młody miażdży system.
Zdemoralizowałaś dzieciaka.
To chyba on mnie!
On i tak był zdemoralizowany.
Brawa dla wujka, wujek się postarał.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. No.
Wujek swoje after party już miał.
Da. Młody mi ukradł spotkanie, kurwa, troll level młotka.
Nie, chciałem, pozdrawiam was. Trzymajcie. Mocniej się trzymajcie się, cześć.
No.
Pozdro dla młotki.
O, no.
Tak,
Czekaj, specy weź specjalne pozdro dla młoteczki.
Pozdro dla młotki.
Ale to jest miasto do osiemnastego roku życia.
Nie, e, ogólnie to jesteśmy na afterku, słuchajcie, to, z tego spotkania nie ma jakoś super dużo materiałów, e, ze względu na to, że się, e, że w sumie to przez większość czasu robiliśmy sobie jaja z czegoś.
Później się tam po prostu jeżeli gdziekolwiek, naprawdę, gdziekolwiek. Później jak ja na przykład wracam do jakiegoś dłuższego pobytu, to w sześćdziesiąt dni mam jeszcze depresję.
Mm. Jem lody od Martineza, który siedzi tam. Martinez, pomachaj!
Jesteś albo kibolem, albo gówniarzem.
Widzą!
I to jest tylko, i to cię tylko rajcuje w tej Bydgoszczy.
Kuba też możesz.
Tam nie ma niczego.
Tak, ogólnie to siedzimy w parę stolików.
Albo to osiemnaście. Hej!
Wszystko widać.
Nie mam.
No, wszyscy.
Tak, tak. Tak, ale to widać wszystko.
No, ogólnie to dostałam browar. <laughs> Nie, in mi obiecała i jest.
Pod pachę i do taksy.
E, te, te, te też dostałam. Panda mama będzie dumna.
Cześć, mamo.
Mo możecie pozdrowić. Co się dzieje?
Dzień dobry!
Panda, pomachaj.
Dzień dobry!
Konwersujemy. Chciałbym pozdrowić mamę.
Ja bym tylko, jeżeli będzie to oglądać pewna osoba, to ją chcę bardzo serdecznie pozdrowić.
Będzie.
E, to chcę cię bardzo serdecznie pozdrowić. Ja pilnuję, żeby była grzeczna.
Jest
Ile razy?
Także, także afterek jest, żeby nie było, są lody, jest browarek, znaczy ja mam lody, reszta patrzy, jak jem lody. Młody, ciebie tu nie ma, nikt cię tu nie widzi, bo...
Cierpcie!
Za kota. Za kropę.
Wszyscy patrzą na twoje lody.
Młoda godzina.
<laughs> Nie, to ja już, ja już skończyłam.
Jakby surowa normalnie. O, nie dobra, ale zjem, zjem.
Ja nikogo tutaj niczym nie częstowałam, żeby nie było, siedziałam grzecznie cały czas.
No, no.
Nikt nic nie widział, Kamilek szczególnie.
No ja nie.
Nie, muszę, specjalne, specjalne pozdrowienia dla Kamila za to, że ludziom rozdawał kartki.
Ja se... Tak? A no tak, rozdawałem.
<laughs> No, także był kochany.
Ja pozdrawiam ludzi, którzy zrobili sobie ze mną zdjęcie, bo się bali zrobić z tobą.
A zesrał się.
Co się stało?
Że oni się tam cieszą.
No, Michał, no. No patrz, jaki głupi.
Nie! Mamę nie dzwoń!
Weź no łap.
Michał, pozdrów mamusię.
Ej, właśnie wyświetliło mi się. Twój znajomy z Facebooka Robert Biedroń jest w serwisie Instagram.
Zlajkował jak nic.
Masz nowego suba!
Pozdrawiamy Roberta.
E...
Pan Robert super.
<laughs> Nie, także, także jak widzicie, e...
No i super.
klaszczemy u Rubika, nie tylko.
Cześć na jomie.
E, on jest odpowiedzialny za funny moment. Wypierdalam nas z tej knajpy, in rost.
Palą nas.
No, dobra.
Już!
Finito, dziękujemy.
I się skończyło.
No, także e, jest ogólnie przejebane, ale jest ciekawie.
Dobra, ja nie śpiewam.
Nigdy nie zagaśnie! Nigdy nie zagaśnie! A kto z nami nie wypije, niech to piorun trzaśnie! A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie! Zdrowie! Sto lat niechaj żyje nam! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat niechaj żyje nam! Niech żyje nam! Niech żyje nam!
Niech żyje.
Zeruję!
Pij, nie pierdol!
No dobra, no to zdrowie!
Zdrowie!
Chujowi jesteście.
Zdrówko, mentalne stuknięcie się.
Mentalne stuknięcie.
A nie, to się stuknijmy na żywo.
Także wszyscy się stukają!
Postukaj!
Chlebek, chlebek!
W waszą stronę.
Chlebek!
Misiaczki moje kochane, tu się kończy, tu się kończą moje nagrania z afterku. Ogólnie ze spotkania. Afterek trwał jeszcze długo, <laughs> długo później. Natomiast nie ukrywam, że zabawa była tak przednia i czas spędzany z wami był tak zajebisty, że nawet za bardzo nie myślałam o tym, że mam ze sobą kamerę i fajnie by było coś nagrać. Zresztą materiału trochę było. Parę rzeczy musiałam przyciąć. Ale myślę, że osoby, które były, nie żałują. Ja jeszcze raz wszystkim dziękuję za przybycie. Jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję za, za cały after. Tak jak mówiłam, w parku nie mogłam, że tak powiem, z każdym z was sobie porozmawiać z osobna. Jednak ci, którzy poszli na, na afterek, mieli mnie troszeczkę bardziej dla siebie i mogłam sobie tak naprawdę z każdym z was porozmawiać, jeśli tylko mieliście ochotę. I to było fajne i nie ukrywam, że bardzo się cieszę, że, że to spotkanie tak wyszło. I pomimo mojego przerażenia, które było przeolbrzymie, że to wszystko się tak udało i, i mam nadzieję, że równie miło jak ja spędziliście czas. Także cóż, jeszcze raz Wam dziękuję za całe spotkanie, jeszcze raz Wam dziękuję za afterek, dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. I cóż, czas na Was.
Łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was z kina. Trzymajcie się i cześć!